Siemanko, z tej strony DżoDżo i witam Was w pierwszym odcinku serii Jak układać szybciej, a dokładniej serii, która nazywa się Podstawy Szybkiego Układania. Podstawy, ponieważ chciałbym przekazać Wam w niej najważniejsze aspekty, te, które nawet ja, nie będąc najszybszym speedcuberem świata, mogę Was nauczyć i to, co jest bardzo istotne w tym, żeby układać szybciej. W dzisiejszym odcinku chciałbym powiedzieć co nieco o Look Aheadzie, czyli terminie, z którym spotykaliście się na pewno niejednokrotnie. Zawsze pojawia się pytanie, jak ćwiczyć Look Aheada, czym jest Look Ahead i tym podobne, dlatego ja o wszystkim chciałbym Wam dzisiaj powiedzieć. Najważniejsze, czym tak naprawdę jest ten magiczny Look Ahead. O co w tym wszystkim chodzi? Słuchajcie, Look Ahead to jest, mówiąc tak na chłopski rozum, nic więcej jak patrzenie w przód. No nawet sama nazwa wskazuje Look Ahead, czyli do przodu, dalej, czyli w wypadku na przykład, gdy widzę, że mam do połączenia tego slota, robię jeden algorytm, to już w czasie robienia tego algorytmu ja się skupiam na na przykład tych dwóch elementach. I ja już robiąc ten algorytm wiem, że zaraz zrobię te dwa elementy, nie zastanawiam się. Potem wiem, że zrobię te dwa elementy też bez żadnego zastanawiania się. Potem już wiem, że będę miał crossa i tak dalej, i tak dalej. Więc tym pokrótce jest Look Ahead. Look Ahead to jest po prostu umiejętność już śledzenia tego, co się dzieje na kostce, już śledzenia następnych elementów, szukania następnych elementów do połączenia, jeszcze w trakcie robienia konkretnego algorytmu. To jest bardzo przydatne. Już zaczyna się to od samego crossa. Słuchajcie, już podstawy Look Aheada trzeba znać i Look Ahead jest no w zasadzie to, co mówią, ale jest to najistotniejsza rzecz podczas układania, bo o ile algorytmy, gdy się nauczymy, jesteśmy w stanie wykonać w sekundę, w niecałą sekundę, no to najwięcej czasu jednak tracimy na tym, że szukamy konkretnych, kolejnych elementów, które możemy ułożyć. To jest najbardziej gubiące w tym wszystkim. I słuchajcie, zaczynając od robienia crossa, ja robię crossa i już widzę w tym momencie, dokręcając ostatnie ramię crossa, że tu mam pierwszego slota. To jest początek. Zaczynam robić tego slota i już w momencie robienia tego slota ja widzę tą parę. Widzę, że będę robił tą parę, więc po zrobieniu tego slota ja się w żaden sposób nie zastanawiam, robię dalej. Potem już widzę te dwa elementy. To wszystko się dzieje w momencie, gdy ja wstawiam tego slota. Widzę te dwa elementy do połączenia, więc się nie zastanawiam. Potem już widzę, że te dwa mi się połączą w momencie, gdy jeszcze robię niebiesko-czerwony. I tak dalej, i tak dalej. Robię sobie ostatniego slota i już widzę, że z tego, no akurat z tego będziemy mieli skipa, tak? Jak widzicie, OLL się zrobił, no i robimy PLL-a. To jest cały Look Ahead, ale teraz ważniejsza sprawa, czyli jak Look Aheada ćwiczyć, bo to są najważniejsze pytania. I wiele osób narzeka na problemy z tym Look Aheadem, że nie potrafią, że nie umią, że nie umieją, powinienem chyba powiedzieć, i nie wiedzą, jak go ćwiczyć. I to jest największe w ogóle Największa zagadka zawsze, ale odpowiedź jest tak banalnie prosta, a tak by się wielu osobom wydawała bezsensowna, czyli jak ćwiczyć, żeby układać szybciej? Układać wolniej. Wiem, że brzmi to głupio i że wielu z Was sobie pomyśli, że jestem niepoważny, że każę Wam w nauce szybkiego układania układać wolniej, ale taka jest prawda. Słuchajcie, w momencie, gdy wykonujemy jakieś algorytmy, normalnie wykonujemy je bardzo szybko. A kwestia w uczeniu się Look Aheada jest taka, żeby troszkę zwolnić czasem, a dzięki temu będziemy w stanie dojrzeć więcej na kostce. Pierwsza para, którą widzę tutaj, ten element zielono-pomarańczowy z tym zielono-pomarańczowym. W normalnym wypadku ja bym to robił bardzo szybko. A gdy mam na przykład, po prostu gdy układam wolniej albo wezmę słabszą kostkę, ja robię sobie powoli to łączę i już widzę, że ten element, który mam tutaj, zielono-czerwony, będzie mi się w przyszłości łączył z tym elementem. Dlatego mogę sobie wstawić tego slota i już wiem, że parą do tego narożnika, który mam tutaj i który cały czas śledzę wzrokiem, nie muszę szukać teraz tej krawędzi. Po prostu robię U2 i już mam tego slota. Dalej, znowu lecimy powolutku. Mam slota do wstawienia, chcę go wstawić. Już widzę te dwa elementy, że będę je łączył. Nie muszę nigdzie szukać, widzę krawędź. Normalnie po wstawieniu slota widziałbym tą krawędź i szukał. Ja teraz nie szukam. Wiem, że tu jest narożnik, więc mogę go od razu połączyć. W momencie, gdy wstawiam tą krawędź, ja już wiem, że te dwa elementy będą do połączenia, więc znowu sytuacja się powtarza. To samo przy ostatnim slocie, co jest bardzo ważne. Wstawiam slota i wiem już, patrząc na to, że tu mamy krawędź białą, która pójdzie do góry, wiem już dobrze, z jakiej mniej więcej partii będę miał OLL-a, więc wiem, na co się nastawić. Już widzę po tym pierwszym ruchu, że mój OLL to będą na pewno dwie krawędzie obok siebie ułożone, na pewno ten narożnik będzie obrócony, na pewno ta krawędź będzie obrócona, no i na pewno ten narożnik będzie dobrze, więc sytuacji znowu mamy mało, więc mogę mniej więcej przygotować się, jaka sytuacja nam się trafi. Tu jest prosta sytuacja, gdzie to jest po prostu wykonanie grubego siuna. To jest całość tak naprawdę Look Aheada. Może być to na początku straszne do zrozumienia, zdaję sobie z tego sprawę, ale najważniejsze właśnie w ćwiczeniu Look Aheada jest to, żeby zwolnić. Nie możemy tak bezsensownie układać do przodu szybko, jak najszybciej. Czasem niestety w tym wszystkim, żeby ułożyć trochę szybciej kostkę, czasem trzeba zwolnić, ułożyć ją kilka razy powoli i sprawdzić. Jeszcze na sam koniec, ponieważ ten odcinek trochę się pewnie przedłuża, a jest to pierwszy odcinek, nie chcę Was zanudzić, więc na sam koniec jeszcze takie przykładowe ułożenie. Ja od dzisiaj będę starał się wrzucać trochę takich przykładowych ułożeń albo jakichś średnich, żebyście wy zobaczyli tak naprawdę, jak ja układam. Nie twierdzę, że jestem wzorem do naśladowania idealnym, ale jeśli ktoś, no też nie jestem jakoś strasznie fatalny, układam poniżej 15 sekund, więc myślę, że dla osób początkujących, które zaczynają dopiero przygodę z szybkim układaniem, mogę być jakimś tam wzorem do naśladowania. Wiadomo, że potem te wzory się zmienią, potem te osoby się zmienią. No ale tak jak mówię, na początek myślę, że jestem osobą wystarczającą, która może Was tego uczyć. Robię sobie crossa I już w czasie robienia crossa widzę te dwa elementy, więc bez zastanowienia łączę je w tym momencie. Co dalej mi się rzuca w oczy? Gdy będę wstawiał ten slot, mam te dwa elementy. Więc też bez zastanawiania się wyciągam, robię tego slota, wstawiam. I teraz już widzę ten element i ten element. To też jest bardzo ważne. Wstawiam slota, od razu łączę bez zastanawiania się te dwa. Zostaje nam już ostatnia krawędź, która jest tutaj i narożnik, który jest tutaj. Więc też bez zastanowienia przychodzę do wszystkiego. Po tym ruchu już widzę, że będzie dość fajna sytuacja na kostce, ponieważ będę miał tutaj dobrze zorientowany narożnik, tutaj cały kwadrat i te dwa elementy nam się połączą, więc jest to kawałek permutacji Y, dokładnie jej początek, tudzież druga połowa permutacji T. Więc są to naprawdę przydatne rzeczy, F2L jest naprawdę istotny, ponieważ pozwala nam bardzo, ale to bardzo przyspieszyć nasze układanie. Polecam Wam trochę sobie zwolnić, jeśli macie problem, jeśli jesteście na jakimś takim poziomie, na przykład 20 sekund, 15 i znacie już dużo algorytmów, potraficie je szybko wykonywać, a mimo wszystko nie możecie zejść czasami w dół, to radzę Wam poćwiczyć przede wszystkim tego F2L-a. Myślę, że jest to jedna z ważniejszych rzeczy, jeśli chodzi o szybkie układanie. Ja dziękuję Wam za uwagę. Jeśli dotrwaliście do końca, zostawcie łapkę w górę, jeśli Wam się oczywiście podobało. Napiszcie, co chcielibyście jeszcze zobaczyć w tej serii. No i widzimy się w następnych odcinkach. Cześć!